Cześć! W tym nagraniu o tym, jak budzić się wyspanym. Dzięki smartwatchowi i jego czujnikom ruchu i pulsu będzie on wiedział, w którym momencie najlepiej Cię obudzić, tak żebyś czuł się wyspany. Przejdźmy do konkretów. Będziesz potrzebować do tego smartwatcha i kilku aplikacji. Na początku zainstalujmy aplikację AmazFit Tools. W tym celu włącz Google Play, następnie wpisz AmazFit Tools i kolejno po wyszukaniu aplikacji kliknij Zainstaluj. Po kilku chwilach aplikacja będzie zainstalowana na Twoim telefonie. Analogicznie potrzebujesz Sleep as Android i Zepp. Przejdźmy do łączenia telefonu z zegarkiem. Uruchom aplikację Zepp i zaloguj się. Następnie kliknij połączenie zegarka, zegarek, zegarek z kodem Q R i zeskanuj to, co wyświetla Twój smartwatch. Kolejna rzecz to aktywowanie połączenia na zegarku poprzez zatwierdzenie odpowiednim znaczkiem. Aplikacje połączone. To, co warto jeszcze ustawić, to częstsze sczytywanie tętna. Wejdź w opcje, a następnie ustaw sczytywanie tętna co jedną minutę. Jak widziałeś na tym nagraniu, po drodze aplikacja kilkukrotnie pytała mnie o uprawnienia. Na wszelki wypadek zgodziłem się na wszystko, tak żeby aplikacja na pewno działała. Kolej na AmazFit Tools. Włącz aplikację i poczekaj. Za chwilę połączy się ona z Twoim telefonem. Jak wyświetli się na ekranie. Świetnie. Teraz kliknij OK, a następnie przyznaj dostęp do powiadomień. Gotowe. Aplikacja AmazFit Tools skonfigurowana. Przyszedł czas na gwóźdź programu. Sleep as Android. Włącz aplikację. Wyświetli Ci się bardzo ładny ekran pokazujący różne funkcje tej aplikacji.
Przejdź do ustawień, następnie smartwatch i użyj smartwatcha. Wybierz Huami AmazFit. Następnie budzik i od początku, tak aby budził od razu. Zaznacz też monitorowanie tętna. Na wszelki wypadek przetestuj czujniki. Tutaj powinny wykreślić się różne wykresy. Poruszaj ręką, aby sprawdzić, czy coś się zmienia. Co powiedzmy dziesięć sekund. Jak widzisz, czujniki działają. Można przejść dalej. Kolejna rzecz to śledzenie snu. Zezwól na dostęp do aktywności fizycznej i ustaw inteligentny zakres czasu na jedną godzinę. To wszystko. Sleep as Android skonfigurowany. Pozostaje nastawić budzik i iść spać. W tym celu włącz aplikację Sleep as Android i ustaw budzik. Wybierz interesującą Cię godzinę. Pamiętaj także, żeby sprawdzić dni tygodnia, na jakie ustawiasz budzik. Pozostają dwie rzeczy. Pierwsze to włączenie trybu cichego. Dzięki temu budzony będziesz poprzez wibrację opaski. Telefon w ogóle nie będzie wydawał dźwięków. Ostatnia rzecz to inteligentny zakres czasu. To jest okres, w jakim obudzi Cię Sleep as Android. Na przykład, jeżeli wybierzesz okres jednej godziny i ustawisz budzik na siódmą rano, to zostaniesz obudzony pomiędzy szóstą a siódmą rano. Budzik skonfigurowany. Na wszelki wypadek włączę i wyłączę budzik, tak żeby przeczytać, za ile godzin mnie obudzi i czy wszystko się zgadza. Wszystko gotowe. Kliknij Zacznij monitorować sen, idź spać, a Sleep as Android i Twoja opaska czy smartwatch obudzi Cię wtedy, kiedy będziesz wyspany. Rano, dzięki wybraniu trybu cichego, obudzony będziesz poprzez wibrację smartwatcha. To już wszystko w tym nagraniu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli interesuje Cię głębiej ten temat, wejdź w opis. Tam znajduje się link do szerszego artykułu o spaniu. Sugestowo kropka p l.